Witam Was w kolejnym odcinku na kanale W F Online. Tutaj Mateusz Szmytkowski i dzisiaj zaprezentuję ćwiczenia wzmacniające mięśnie grzbietu. Niestety w dzisiejszych czasach nie jest łatwo utrzymanie prostej sylwetki i prawidłowej postawy cały czas ze względu na styl życia, styl pracy, który nas dotknął, czyli w większości spędzanie czasu za biurkiem, przy ławce, w dojazdach do pracy również ręce są na kierownicy, czytając książkę, pisząc coś, trzymając codzienne, wielogodzinne trzymanie na przykład smartfona jedną ręką, czy nawet oburącz. To jest ta sama pozycja cały czas, ramiona w protrakcji wysunięte do przodu. I celem dzisiejszych ćwiczeń właśnie będzie wzmocnienie tych mięśni osłabionych, głównie mięśnia czworobocznego i równoległobocznego, ale też delikatne wzmocnienie mięśnia najszerszego grzbietu, które mają na celu pomóc Wam utrzymać prawidłową postawę oraz wzmocnić Wasz grzbiet i plecy tak, żeby służyły Wam dłużej w dobrej kondycji, bez pogłębiania niepotrzebnych wad postaw, takich chociażby jak okrągłe plecy i garbienie się ciągłe. Zapraszam do wspólnych ćwiczeń. W pierwszym ćwiczeniu siedzimy w siadzie skrzyżnym i z takiej pozycji ściągamy barki wraz z łopatkami w tył. Możemy ściągnąć je powiedzmy od dziesięciu do dwudziestu razy do tyłu lub po prostu ściągnąć i utrzymać w takiej pozycji od dziesięciu do dwudziestu sekund. W kolejnym ćwiczeniu jesteśmy w tej samej pozycji, tylko że unosimy ramiona do góry, uginamy je w stawach łokciowych i znowu ściągamy barki wraz z łopatkami do tyłu. Możemy w taki sam sposób wykonać, ściągając je lub po prostu utrzymując taką pozycję przez określony czas. W trzecim ćwiczeniu siadamy sobie również w siadzie skrzyżnym, staramy się podeprzeć całe plecy, odcinek dolny, czyli lędźwiowy, piersiowy, do samej ściany i unosimy ramiona i staramy się wykonać taki ruch jakby odpychania się od ściany, tak żebyśmy poczuli ściągnięte łopatki, barki do tyłu, ale jednocześnie, żeby mięśnie grzbietu się mocniej napięły. W kolejnym ćwiczeniu unosimy ramiona do góry, uginamy je znowu w stawach łokciowych, przedramiona idą troszeczkę do dołu, tak żebyśmy mogli łokciami naciskać na ścianę i w tej pozycji staramy się odpychać od ściany, ale nie na tyle, żeby odepchnąć się naprawdę od niej, ale na tyle, żeby poczuć napięte mięśnie grzbietu. Taką pozycję możemy trzymać również od dziesięciu do dwudziestu sekund. Kolejne ćwiczenia będą analogiczne, to samo możemy wykonać w leżeniu na plecach. Czyli znowu pierwsze ćwiczenie, odpychamy się przed ramionami i ramionami, które są ugięte w stawach łokciowych pod kątem dziewięćdziesięciu stopni.
A w kolejnym ćwiczeniu po prostu odpychamy się łokciami znowu od, od podłogi na tyle, żeby poczuć napięte mięśnie grzbietu.
W tych ćwiczeniach pamiętajcie koniecznie, żeby napiąć brzuch, wciągnąć go lekko i dociskać odcinkiem lędźwiowym do samej podłogi.
Teraz przejdziemy do pozycji siadu klęcznego. W siadzie wykonamy opad i naszym zadaniem będzie znowu ściągać barki, łopatki w tył i utrzymać taką pozycję od dziesięciu do dwudziestu sekund. W kolejnym ćwiczeniu możemy wykonać to już na ilość, czyli wykonujemy skłon tułowia z siadu klęcznego i wznosimy od dziesięciu do dwudziestu razy nasze ramiona ugięte w stawach łokciowych do góry. W kolejnym ćwiczeniu z leżenia przodem wykonujemy wznosy ugiętych ramion w stawach łokciowych z utrzymaniem ich przez dziesięć sekund w powietrzu. To ćwiczenie również można wykonać na ilość lub na czas. W ostatnim ćwiczeniu będziemy wykonywać wznosy lekko odwiedzionych, wyprostowanych ramion w górę. Tutaj również możemy utrzymać ramiona w górze od około dziesięciu do dwudziestu sekund. Część ćwiczeń, które zademonstrowałem, jest na tyle uniwersalna, że możecie je wykorzystać będąc w pracy lub w szkole. Dlatego pamiętajcie o nich i czasami zastosujcie tak, żeby dodatkowo wzmacniać swój grzbiet. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do oglądania innych odcinków, które Wam się właśnie teraz tutaj wyświetlą. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.